Hej, hej kochani! Z tej strony Tiariell i witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wild West Decades Challenge. Jak widzieliście na cutscence, nasza Abigail właśnie wróciła z kościoła. Powiedzmy, że była to bardzo poranna msza i podczas mszy rozmawiała, znaczy po mszy rozmawiała z pastorem, no, który złożył jej pewną propozycję. Jestem bardzo ciekawa, co na ten temat myślicie. A my już przechodzimy tutaj do rozgrywki, bo mamy sporo rzeczy do roboty. Chodź, kochana, najpierw sobie skorzystasz.
Potem koniecznie wygłosisz kazanie o drapaniu. Aha, przydałoby się też wygłosić kazanie o bawieniu się w śmieciach. Nasze zwierzaki, nie nudzimy się z nimi. Na pewno przyda się też pozamiatać. Dobra. Idź, kochana. Proszę bardzo.
Zibi Kumar.
No oczywiście. No to teraz spróbuj z Cooperem. Już jest cały brudny. Nie ma to jak nasz psiak. Też się nie oduczył. Dobra. I widzę, kochana, że jesteś bardzo głodna. Ale skoro już tu jesteś, to bardzo proszę, rozrzuć karmę w okolicy. No jajek na razie nie masz. Dobra. A posprzątać kurnik? Też na razie nie możesz. Dobra. To może choć uspokój pszczoły. I jak to zrobisz, to zbierz miód. I zaraz pójdziemy coś zrobić do jedzenia. Jak nie możesz zebrać miodu? No zbierz miód. A, bo Cooper pewnie ci przyszedł. Dobra, teraz będziesz mogła. No dobra. I pójdziemy sobie do domu. Chodź, podejdź tu. Może byś się przebrała w jakiś strój domowy. Zmień strój. Na razie jesteśmy w środku. Może w ten. Proszę bardzo. Dobra. I zaraz zobaczymy, co możemy... Ach, miałam sobie tutaj jeszcze powiesić książkę, ale widzę, że tego nie zrobiłam. Gotuj bez przyłącza. Co my możemy zrobić? Zupę pomidorową. No na śniadanie to chleb mleczny, tost z serem. Zupa grzybowa. No na razie niewiele możemy zrobić. Ale możemy zrobić jajka na toście. Dobra, zrób sobie. Czas najwyższy coś zjeść. Proszę bardzo, co tutaj mamy? Ach, no tak, był pożar. O, kot nam wszedł do kominka. I mamy, dobra. Oczywiście niestety na liściach, ale na to nic nie poradzimy. Nie mogę znaleźć, jaki to mod mi powoduje, że robią się liście. Czy ty błagasz o jedzenie? Nie, no nie chcę, żebyś błagał. Wygłoś kazanie o błaganiu o jedzenie.
Może się w końcu czegoś oduczy. Dobra. I nie możesz na razie tego posprzątać, więc chodź, kochana, pozamiataj. Bardzo proszę. To zamiatamy. Nie będzie haftowania, kochana. Za to, choć jak skończysz, to umyjesz sobie szybko zęby. I rozpal sobie tutaj, żeby było ci cieplej w łazience. Coraz bardziej zbliżamy się do porodu. O, pozamiatane pięknie. Trzeci trymestr właśnie mamy, także mam nadzieję, że w następnym odcinku będziemy mieli już poród. Dobra, wiesz co? Wykąp od razu Coopera. Proszę bardzo. Przyduś z miłości. No nie będę ci bronić przyduszać naszej krówki z miłości. Proszę bardzo. Dobrze, już tu idziemy. Chodź, kochana, posprzątasz oborę. I oczywiście wyczyścisz i wydoisz i nakarmisz. No, przebrałaś się w ten strój, który jest średnio do pracy. Ja cię dlatego przebiorę. Myślę, że ten będzie najlepszy, także idziemy. Będę ci musiała dokupić kosz, ale na razie nie mamy więcej pieniędzy, żeby wydawać na dodatkowe kosze. Dobra, idź się zajmij naszą N. Proszę bardzo. Pięknie. Czyścimy. O, jest nasza Calamity Jane. Też musimy się nią zająć. Za chwilę to zrobimy. Jutro święto dziękczynienia. Dobrze. Nakarmiona. O, wszystkie nasze zwierzęta. Oczywiście jest i Miranda, jest nasz Edgar. Bardzo proszę, chodź kochana, podrapiesz go po szyi. Opieka nad koniem, wyszczotkujesz sierść. I opieka nad koniem, wyczyścisz kopyta. Proszę bardzo. Dobra. Naszą Calamity Jane też by się przydało wyczyścić. Chociaż nam ucieka. Ale miejmy nadzieję, że ją dogonimy. Dobra. Chciałabym, żebyś... A, tu mamy pełno. Możesz od razu poprosić Edgara, żeby jadł.
I myślę, że dzisiaj to będzie dobry pomysł, żeby zebrać ostatni raz plon. Chodź, kochana. Dobra, czyścisz. Tu mamy Pat Garrett. Też by się przydało wręczyć mu prezent. Możemy dać mu plon. Damy mu jabłko. Pięknie. No, roboty tutaj mamy naprawdę masę. Zbierz plony, kochana. I idź wręczyć naszemu Patowi Garrettowi.
Babu
Proszę. I bardzo proszę. Przyjmij od niego prezent.
Oh,
No, dziękuję. O, zaprzyjaźniła. Czekoladowe jajko dostałaś. No i pięknie. I możesz poprosić o pomoc w ogrodzie. No oczywiście, że to zrobimy.
Pima. Oh, Naya Flute.
Ojej, dobra, nie zbieramy trzciny cukrowej. Poczekaj, kochana. Tobie już się chce aż tak do wychodka, więc chodź skorzystać. Czy teraz mamy tu jakieś jajka? Nie, dalej. Rozrzucisz karmę, jak skorzystasz. Idziemy zebrać więcej plonów. A gdzie jest nasza owca? O, jest. Jeszcze tutaj bardzo proszę. Opieka wyczyść i opieka pozyskaj wełnę. Znaczy nie opieka. Dynia. Zbierzemy sobie. Zbierz roślinę użytkową. Chodź, kochana. Nie wiem, czemu nam tutaj z naszym opieka wyczyść. Aha, nie możesz tu do niej podejść. Dobra. Bardzo proszę. Weźmiemy ewoluuj i oczywiście zbierz cały plon. Mamy nawóz, to nawieziemy. I tutaj też nawieziemy. Pięknie. Tak, ciężka praca się opłaciła. Myślę, Abigail, że poszłybyśmy spróbować zrobić wino. Może zróbmy wino gronowe, chodź kochana. Chciałabym, żebyś jeszcze spróbowała coś posprzedawać. Zobaczymy, czy nam się uda, bo musimy zarabiać pieniądze. Bardzo proszę. I produkujemy wino. Co ty byś chciała? Dokończ czytanie książki, weź udział w wolontariacie, poznaj psa. No i dobrze, mamy nektar.
Bardzo się cieszę. Chodź, kochana. Pobaw się z nim chwilę, a potem bardzo proszę, poprosisz go o załatwienie. Czy moglibyśmy też stworzyć coś tu? Talerz w kolorze, ale aha, dobra, nie tak, kupimy sobie. Kup artykuły, dobra. Kupimy. I teraz stwórz talerz w kolorze jasno-błękitnym. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Tu mamy też do tworzenia świec. Mamy jakiś wosk. Dobra, mamy. Dawaj, kochana.
Drones. Finba.
Roboty mamy masę.
Aspa.
Dobra.
Arbon. Savage.
Przyjaźnisz się z Cooperem. Świetnie. I tworzymy sobie talerz. Zaraz spróbujemy to wszystko sobie sprzedać. No nie tak zaraz, bo jeszcze musimy na pewno coś zjeść i przydałoby się zrobić jakiś ser. Zdobyto garncarstwo, no i pięknie, kochana. Zobaczymy, co ci będzie szło najlepiej. Zrobiłaś talerz, tak, mamy butelki, dużo różnych zasobów. Czy jest gdzieś ten? Jest talerz. Jakbyśmy tak go chcieli sprzedać, to 25 by kosztował. No dobra. I świecę maczaną też sobie zrobimy. Dobrze. Świetnie, kochana. To teraz lecimy do domu. Czy mamy tu... No nie, znowu ktoś nam tu lnieje. Czy nasz kot jest gdzieś przy nas? Wiesz co, chodź, kochana, wyszczotkuj go. Najpierw. A potem zobaczymy, czy mamy jakieś resztki. No coś jest, weź resztki. Mam nadzieję, że go wyszczotkowałaś. Idziesz sobie zjeść sera, dobra, i zaraz właśnie ser zrobimy. Zjedz sobie ten ser i gotuj bez przyłącza. Właśnie ser, proszę bardzo. No, ciekawa jestem, kiedy będziesz mogła to posprzątać. Może sama na to wpadniesz. Dobra, mamy ser. Gdzieś nam tutaj... Dobra, postawimy to na razie tu, a ser zabieramy. Dobra, i robimy jeszcze jeden ser. Dobrze, proszę bardzo. A z wekowania możemy coś wekować? O, sos pomidorowy, dżem jabłkowy. Możesz zrobić dżem jabłkowy. Mamy naprawdę dużo jabłek.
Proszę bardzo, ja zwolniłam tutaj rozwijanie umiejętności, więc mam nadzieję, że troszkę będzie to trwało dłużej. Dawaj, kochana. O, tu będzie trzeba to opróżnić. Gotujemy dżem jabłkowy. Dobra. Mamy i oczywiście znowu musimy lecieć skorzystać. Chodź, kochana, skorzystasz. Trochę nam się udało wytworzyć. Weźmiesz szybką letnią kąpiel. Czy teraz ty się tu brudzisz? No dobra, potem kazanie. A mamy jajka? Tak, i zbierzemy jajka. Ale najpierw szybka letnia kąpiel, zbierzemy jajka. I coś byśmy jeszcze zjedli przed wyjściem. Nie mamy już więcej resztek? Ale mamy dodaj lód. Dodamy lód. I bardzo proszę, weźmiemy resztki. Jajka zebrane, a tutaj może nasza kicia jest głodna. To zaraz napełnimy i zawołamy Mirandę na coś do jedzenia. Dobra. Gdzie ty poszłaś? Nie, kochana, nie będziesz haftować krzyżykowo. Podejdź tu. Jedziemy sobie teraz do miasta i spróbujemy, czy nam się uda coś posprzedawać. No dobrze, jesteśmy. Przyszliśmy sobie i nie wiem, co tu robi ten sim, więc idź sobie. Podejdź, kochana, tutaj. I zaraz spróbujemy umieścić w świecie, gdzie jest nasz stół. Proszę bardzo, umieść w świecie. I zaraz zobaczymy, co byśmy mogli tu sprzedawać. Mamy świecę. <laughs> Mamy wełnę. Mamy miód, mamy oczywiście wino. Mamy ser i mamy nasz dżem. A to co to? Gorący Earl Grey. Czemu ty go masz u siebie? A jeszcze miałaś, kochana, gdzieś. Jest talerz. Bardzo proszę, wyłóż towar na stoisko. No, ładnie to wygląda. I obsługuj stoisko. Podnieś ceny. No dobra. I rozpocznij sprzedaż. Proszę, Abigail. Rozpoczynamy sprzedaż uliczną. Miejmy nadzieję, że ktokolwiek nam się tu pojawi.
Oprócz Sima, który, no dobra, już niech zostanie. Za każdym razem ich czyszczę, mam tu masę dodanych Simów, którzy powinni pasować do otoczenia, a i tak spawnują się nowi. Na szczęście są też tacy, którzy powinni pasować. Tutaj na przykład wystarczy, że zmienimy strój. O, proszę. I już jest idealnie. No zobaczymy. O, ktoś tu przyszedł. Dobra. Zachwalaj towar. Możesz zrobić też przyjazne powitanie. On też tak średnio wygląda. Nie wiem, czy na pewno nie jest. No ale ujdzie. Proszę, może pani coś kupi. Zachwalaj towar.
Easy. Ravik, huh?
I zachwalaj towar oczywiście. O, tu pani widzę też w ciąży. Dobra, zachwalaj towar, kochana. W ciąży i wkurzona.
Josanessa.
No, kupcie coś.
Loonies.
O, pani ma przepiękne okulary. Nie wiem, czemu nagle Simom się pojawiają te okulary w różnych strojach.
Behave.
No.
Levite Bain.
Nikt nic nie kupi. No chyba niestety tym razem nie uda nam się sprzedać niczego. Dobrze, idź kochana skorzystać. Jak widać, dla Abigail chyba przychodzą ciężkie czasy. Może powinna skorzystać z propozycji pastora. Jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie. Wyczyść stoisko, kochana. I proszę bardzo, schowaj do wyposażenia. No i wracamy do domu. Myślę, że może złe języki tutaj zadziałały. Poprzednio Abigail tak ładnie szła o sprzedawanie, a tym razem niestety nie. No nic, wracamy do domu. Na szczęście jeszcze jakieś drobne oszczędności mamy. Ale poród coraz bliżej, będą potrzebne rzeczy dla dziecka. No a Abigail niestety nie bardzo sobie radzi z utrzymaniem tak dużej farmy. Jak myślicie, czy powinna skorzystać z propozycji pastora i wyjść za niego za mąż? Jestem bardzo ciekawa waszego zdania. No dobrze, wróciliśmy. I chodź, kochana, nasyp naszym kurom, rozrzuć karmę w okolicy. Jak tam Edgar? Choć może przyjazne. Podrap go po szyi, to ciebie też uspokoi.
No tak. W końcu to był ukochany koń twojego ojca. Dobra, tu mamy jeszcze przytul go, proszę. O, wejdź w związek, czyli jednak widać, że Abigail no zastanawia się nad propozycją pastora na poważnie. Dobrze, kochana, jesteś już mocno zmęczona, ale choć chciałabym, żebyś może ugotowała sobie. Gotuj bez przyłącza, może niech będzie ta zupa pomidorowa dla rodziny, choć pomidorów akurat trochę mamy. To ja za ciebie pozmywam. Czemu mi się nie udało? Już chyba się teraz udało. Dobra. I tutaj bardzo proszę, posprzątasz. Wyczyść zestaw. A co żeś ty z tą zupą zrobiła? Czy ty ją schowałaś gdzieś tu? Nie, tu mamy sery. Gdzie jest zupa pomidorowa, co ją gotowałaś? O, tu może. Jest, dobrze. Super się cieszę. Chodź, kochana. Wyczyść zestaw, wyczyściłaś, dobra. Bardzo proszę. Weź sobie porcję. Zjedz. Schowamy resztę. Dobra. Czemu nie mogę tego brać, żebyś to sprzątała? Nie wiem. Oczywiście pójdziesz jeszcze. A nie, napraw. No nie zostaje ci nic innego, jak spróbować to naprawić, kochana. Ja wiem, że ciężko, ale no co poradzić. Późno już jest. Nie patrzymy, że ten klucz jest taki nowoczesny. Trzeba sobie radzić samemu z takimi sprawami, niestety, kochanie. Że lubi majsterkowanie? No jeżeli chce lubić, to niech lubi. I skorzystaj, proszę bardzo. Skorzystaj. I wytrzyj. No i pora iść spać. Dobrze, kochani, Abigail będzie się kładła spać, a ja na tym będę kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko, a jeszcze może wcześniej byś sobie tutaj, a nie masz już tyle drewna, no dobra, śpij. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia w kolejnym odcinku tej i innych moich serii. Hej, hej!